Ja jestem ludzką istotą! Dobra, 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 mogę być warzywem! Jestem warzywem!
Trzeba ją wyłączyć.
Jak? Ona ma moc super człowieka, nie da się jej pokonać!
To boli, ty stara torbo! Bo, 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 bo!
<laughs> Ła, nie widziałem walki starszych pań od ostatnich rodzinnych imienin.
Ale co ja powiem tacie? Ta maszyna umie tylko robić zupę z ludzi, a tatuś już nad tym pracuje od dawna.
Nie, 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 panie Mosby. Niech pan nie kipi. <laughs>
Tak, zagotował się pan!
London, to ty?
Nie.
Słyszałem jakiś płacz. London, co się stało?
Chciałam udowodnić tatusiowi, że mogę być mądralską kobietą interesu. Poszłam do najmądralszych ludzi, jakich znam, a dostałam od nich tylko zupę z Mosby'ego.
Dla mnie to też nie było przyjemne. Potraktowano mnie jak wkładkę mięsną.
Nie wiem, gdzie zrobiłam błąd.
O. Błąd popełniłaś w chwili, gdy nie zaufałaś swojemu instynktowi. Słuchaj, London, przecież wiesz, co ludzie lubią kupować. Hm? Nikt nie kupuje więcej od ciebie.
To prawda. Mam więcej butów niż Hiszpania.
I ustanawiasz też trendy. Kto pierwszy miał bikini ze szczerego złota?
Ja? Poszłam na dno, ale poznałam przystojnych ratowników i lekarzy. I przez chwilę Elvisa.
Więc zamiast zastanawiać się nad tym, co lubią inni ludzie, pomyśl o tym, co ty sama lubisz. Czy nie właśnie dlatego twój ojciec zaangażował cię do tego?
A wiesz ty co? Masz rację, Mosby. Doprowadzę się do porządku i wezmę się do pracy.
Co to jest dokładnie?
O, to mój notes do makijażu. Wyglądam, jakbym się uczyła, ale naprawdę to tylko dbam o swoją urodę. Sama to wymyśliłam. <laughs> Mamciu! Jestem wynalazkatorką! <laughs> Dziewczynom to się spodoba. To o wiele lepsze od innych pomysłów, szczególnie od tej głupiej chusteczki. <laughs> Co oznacza czarny kolor?
Miłość!
Hej, mam świetne wieści. Tatuś zaakceptował produkt.
O, super!
Super, ekstra! Ten człowiek jest wizjonerem.
O, nie wasze idiotyczne wygłupy. Lubi mój notes do makijażu.
Ten człowiek jest niepoważny.
No i teraz dziewczyny na świecie będą udawały, że się uczą, nie ucząc się, ale wyglądając jak boginie. Jestem z nich taka dumna.
Zwołałaś nas, by się chełpić?
Nie! Dlaczego bym miała to robić?
Wiesz, że chełpić się znaczy dołować innych, kiedy się odniosło sukces?
Więc po to was tu zwołałam. <laughs> Hełp, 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 hełp.
Jak nie znajdę tych pieniędzy, wsadzą mnie do więzienia, a ja nie mogę iść do więzienia, tam karmią tylko 3 razy dziennie.
Kirby, Kirby, patrz, co znalazłam.
Znalazłaś pieniądze! Gdzie one były?
W lodówce dla pracowników.
Szukałem, zaglądam tam 10 razy dziennie.
Leżały za sałatą.
O, to wszystko wyjaśnia.
O!
Wyobrażam sobie, jak bardzo musiałaś się zdenerwować.
Jak to? Cieszę się. Słyszałam, że jest $100 nagrody.
Oczywiście. Oto one.
O, hej! <laughs> Czekaj, mam jeszcze jedną sprawę. Gdzie ten $1 000 000, który kazałam ci pilnować?
Tutaj jest. Calusieńki.
Dzięki, Kirby. Wiedziałam, że mogę na tobie polegać. O, brakuje ze 100 dolców.
Na szczęście to koniec. Zadzwonię do pana Mosbiego i mu powiem. Panie Mo...